Witajcie 9 listopada, we wtorek. Cały czas Ica. Piękna pogoda. Widoki na... Kurczę, to wygląda jak wydmy. No, można powiedzieć, że na takie wydmy. No, niestety nie udało mi się wypuścić filmiku dzisiaj. Jest tak słaby internet, że przez całą noc próbował wysłać. Wysłał, słuchajcie, 60%. Tu znalazłem pół piętra niżej miejsce najbardziej optymalne, gdzie w ciągu godziny wysłał, udało mu się już 10% posłać. Także jestem dobrej myśli. Akurat skonsumuję bułeczkę, wyszykujemy się i filmik pójdzie, no ale niestety dopiero będzie na jutro. No, pierwszy raz w Peru, gdzie internet jest taki słaby. No, wyruszamy w kierunku tej oazy jeziorka Huacachina. Mamy dokładnie 4 km od hotelu. Także w tą stronę nie bierzemy żadnego transportu. Zrobimy sobie spacerek. Pewnie będziemy szli gdzieś tak z 40 minut. To są te wydmy, które już widać z naszego okna hotelowego. Także chyba będzie nieźle. O, to już rozpierducha. Są miejsca głównie w centrum i ten są bardzo czyste, nie uświadczysz papierka. No ale są i też takie miejsca. Chyba po prostu nie ma tu żadnego interesu, więc nikt o to nie dba.
O, dzisiaj nam przygrzeje w dupsko. Jest 28 stopni w cieniu. A jak na załączonym obrazku widać, cienia nie ma. Uff. Tak się zastanawialiśmy, czy ubrać dzisiaj sandałki, czy wysokie buty, pełne. A jednak wzięliśmy pełne, bo jednak piasek na tych wydmach może być gorący. W takim klimacie pamiętajcie o nawodnieniu. To jest najważniejsza sprawa, słuchajcie. I oczywiście oprócz kremu UV. Ale to wygląda. Ła. Jak tu powieje z tej strony, to miasto musi być dosłownie chyba żółte od tego piachu. O proszę. To już pomału kończy się miasto, kończą się zabudowania. Już są same hostele, jakieś hospedachy. Zostawię butelkę. Jesteśmy uratowani, słuchajcie. Doszliśmy do oazy. Tutaj można się przejechać takim wieloosobowym buggy, no i pewnie z kierowcą, czyli tylko jako pasażer.
Jeszcze nie weszliśmy dobrze na wydmy, ja już jestem cały w piachu. Ale super to wygląda. Słownie oaza i miasteczko w środku.
המקומות הבודדים שאני אומר פותחים ב-11, והמקומות היותר
Si es el compartido, como yo tengo cuatro para la una, te puedo dejar hasta 30 soles.
Sí. Sí, vamos a tomar en la parte de adelante.
Wzięliśmy sobie, słuchajcie, to grupowe buggy. 30, 35 od łebka. Ponoć bardzo fajnie właśnie się przejechać po tych wysokich dunach. On zapiernicza, także nieźle. Tam cena za ten takiego podwójnego było chyba 250, także no szkoda, szkoda nam, szczególnie, że już jechaliśmy.
250. I sami to prowadziliśmy.
Także nie damy tyle, a za 35 od łebka to fajnie, możemy się przejechać. Ale tu ładnie. Zaraz sobie chyba jakąś kawkę walniemy.
No, o drugiej przychodzimy. On mówi 10 minut przed, a on mówi o drugiej.
No, jeszcze mamy 2 godzinki, bo on chciał na pierwszą, ale powiedzieliśmy, że za wcześnie, tu się troszkę pokręcimy jeszcze, więc mamy o drugiej. No normalnie, zobaczcie, kurczę, <laughs> to oaza. Oaza w środku pustyni. Zobaczcie, jakie to wielkie, tam widać, nie wiem, czy w kamerze dwie osoby schodzą z tej duny. Także słuchajcie, właśnie ta laguna Huacachina i to miejsce jest tutaj głównym miejscem tutaj destynacji, jeżeli ktoś jedzie do Iki. I też sporo zatrzymuje się tutaj. Ale z tego, co sprawdzaliśmy, to no, było dosyć dużo drożej. No i tak prawdę powiedziawszy, jak my na przykład chcieliśmy przyjechać tu na 3 dni, to co tu robić 3 dni? Także woleliśmy jechać sobie do 4 km stąd, zostać w mieście i po prostu sobie dojść. Nie jest daleko. Idziemy na kawkę? Dobrze, to bierzemy kawkę. Doczytaliśmy w internecie, że jest to jedyna pustynna oaza w całej Ameryce Południowej. Czy jest to prawda? Nie wiem, ale no, tak piszą.
Także to wszystko, czyli ten zbiorniczek wodny, to naokoło to jest wszystko naturalne. Dopiero później zostało zagospodarowane. Także jak widzicie, teraz tu są same restauracje, hostele, hotele i sklepiki. Żeby wjechać tutaj na wydmy, płaci się jeszcze jakiś podateczek. 3,60 za łebka. Dostaliśmy bilet i udajemy się w kierunku Bagisa. O.
Yo ahí me entregando esa
Taka różnica pomiędzy Ekwadorem a Peru zauważalna. Tutaj w Peru płaci się za praktycznie każdy wstęp wszędzie. Nie są to duże na razie kwoty, widzicie 3,60 od łebka coś, ale za wszystko. Natomiast pamiętacie, w Ekwadorze nawet parki jakieś krajobrazowe czy narodowe były za darmo. Ale plus Peru, że praktycznie wszędzie można płacić kartą. I tu jest nawet odwrotnie. Na przykład jeżeli na Bookingu było, że w hotelu preferują gotówkę, to nagle się okazuje, że można płacić kartą bez problemu. Natomiast w Ekwadorze, a już w Kolumbii w ogóle, praktycznie wszędzie było, że można płacić kartą, ale jak przychodziło co do czego, to gotóweczka.
Europa, cerca de Alemania.
Właśnie Beata tłumaczy, skąd jesteśmy i gdzie leży nasz piękny kraj.
No tenemos ningún plan concreto.
Ale to wygląda w koło.
Pasar más tiempo. Dormir. Queremos cruzar la frontera. Como
Ale zawiewa piachem.
cerca de Tena, Misahuallí.
Tfu. Już dochodzimy do parkingu bagisów.
Ah, lo sé.
Así que van a ir a Iquitos, a la selva.
Sí, queremos ir.
Pytaliśmy się, czy tu kiedykolwiek pada. To nie pada. Jedynie w porze ich zimowej jest chłodniej, bo jest poniżej 20 stopni, także mrozy jak diabli. To nasz potwór. To nasz potwór.
Poner las mascarillas o no?
Sprawdzimy stan. Nie, no tu stan ogumienia, zobaczcie.
No se preocupe, ya estamos todos vacunados ya.
O, pięknie.
Vale. Nosotros
Qué bueno.
Sprzęt nasz kierowca Ola.
Buenas, buenas.
Medio que paso. Paso entonces.
<laughs> Powiem wam, że kurwa przeżycie. Tamte buggy, co prowadziliśmy w Paracas, było super, ale to jest kuźwa roller coaster i ja pierdzielę. Nieźle. Teraz zatrzymaliśmy się, słuchajcie, żeby zrobić fotkę, ale patrzcie na to. To będzie chyba teraz pierwszy raz, gdzie z własnej woli chyba założę maseczkę. <laughs> Tfu. A nie mówiłem, że w ostatniej chwili w sumie zmieniliśmy auto, bo tam musielibyśmy czekać, aż się grupa zbierze. Także dołączyliśmy się do innej. Teraz próbujemy sandboardingu. Będziemy po tym zboczu zjeżdżać. O, stromo. Jedzie zaraz. Poszła. Ło, jak rakieta.
No to teraz ja, trzymajcie kciuki. Ale zabawa. Ale z piachu to się chyba nie wytrzepię przez tydzień. Jeszcze raz będzie. <laughs> Dobra, teraz ja. Ale zabawa, powiem wam. Roller coaster. 45-50 stopni pod górę i nie wiem, nieraz chyba z 60 w dół normalnie. Także polecam. <laughs> Czad. Tu zatrzymaliśmy się troszeczkę wyżej, żeby zobaczyć. Popatrzcie, jaka panorama. No jeszcze tyle piachu to nie miałem chyba od brzdąca, jak się bawiłem gdzieś w piaskownicy, dosłownie. Wszędzie. W kieszeniach, w butach to nie powiem. Fu. Ale chyba nie żałujemy. <laughs> No było super, naprawdę. No to na koniec dzisiaj naszych bagisowo-sandboardingowych ekscesów. No było super, dawno się tak nie bawiliśmy. Teraz tylko 4 km do miasta. Coś zjemy i słuchajcie, pod prysznic. Pozbycie się tego piachu to po prostu nie będzie chyba taka łatwa sprawa. Ciuchy to ciuchy, ale słuchajcie, ten piach jest wszędzie. Także myślę, że to będzie jeden z dłuższych naszych pryszniców.